Witam Was bardzo serdecznie na kanale Słoń w pokoju. Ja jestem Krzychu. Dzisiaj challenge pięćdziesiąt jeden, wracamy i cofanie z Koshką ca, casz, start. Cofaj. Super. Super. Cofaj. Teraz spróbujemy bez smaczka. Yy, pustą dłonią naprowadzę ją, żeby szła do tyłu. Jeżeli będzie za, za ciężko, od razu się cofamy i z powrotem ze smaczkiem. Cofaj, cofaj. Super. Cofaj, cofaj, e, e. Cofaj, cof. Super. Cofaj, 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 super. Cofaj, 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 super. Cofaj, cofaj, e, e. Cofaj. Yy, kurwa nie, cofaj. Super. Chodź. Cofaj, cofaj. Super. Cofaj. Ekstra. Cofaj. Ekstra. Cofaj. Ekstra, Koszka, super. Cofaj. Ekstra. Cofaj. Ekstra. Bardzo ładna dziewczynka. Super, kikuja mi nie siada, ja cię kręcę. Chodź, proszę. Cofaj, cofaj. E, e, bez siadania. Chodź.
I czemu siadasz? Cofaj. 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 Super. Cofaj. Dupa to ma to jakiś obciążnik? Za szybko tą chyba. To szybko, żebyś nie pomyślała, że usiąść można. Cofaj, cofaj, cofaj. Ekstra!
Super!
Super dziewczynka, dawaj. Oj, kotkę tu tutaj zrób. Ale umiesz się obracać. Cofaj. Na wprost, na wprost. Cofaj, cofaj, cofaj. No ekstra!
O, nie siadaj.
Kujon. Kujon, chodź. Cofaj, cofaj, cofaj. Ekstra! Super! Mamy przełom! Zaczynamy kolejny trening. Staram się, żeby Koshka nie siadała podczas cofania. Ona jest strasznie uwarunkowana na to siadanie. Cokolwiek tam byśmy robili, to ona zawsze siada, siada, siada. I będę ją sowicie nagradzał za to, że podczas wykonywania tej sztuczki yy, jak, jak nie po prostu nie usiądzie. Wtedy będzie dostawać jackpota. Druga sprawa jest taka, że nie ma drugiej sprawy i zaczynamy trenować. Dawaj! O! Coś tu ustawiła. Cofaj. Ekstra. Super dziewczyna. Ta cofaj. Dobrze. Super. Cofaj. Cofaj. E, e. Nie wiem, czy to... Cofaj. Dobrze. Super. Cofaj. E, e. No wyklikane musi być dane. Yy, obrót. Dobrze. Cofaj. Dobrze. Cofaj. Dobrze. Cofaj. Dobrze. Cofaj. Cofaj. Cofaj.
Cofaj. Cofaj. Cofaj. E. Cofaj. Cofaj. Czekaj, no wstań. Cofaj. Cofaj. Super. Ekstra. Dobra. Okej, jesteśmy i wróciliśmy właśnie po tygodniu ćwiczeń cofania. Tak Koszka właśnie się rozwinęła podczas tych ćwiczeń. Powiem wam, że było ciężko. Koszka przed każdym z jakimś poleceniem naszym w większości musi usiąść. I to był nasz największy problem podczas cofania. Czyli robiła parę kroków do tyłu i, i bęc na tyłek. Udało się nam to przezwyciężyć dzięki mojej ukochanej Moni. W jaki sposób nie mogę wam powiedzieć, tajemnica zawodowa.
No Krzysztof, głupoty gada.
No co, no jak no? No będziecie widzieć na wideo. Okej. Ym, największy problem właśnie z cofaniem. I oczywiście był też kulminacy-, kulminacyjny? Nie wiem, czy tak można powiedzieć, ale był przełomowy moment, w którym przestała siadać. Bardzo wyraźnie go zaznaczyłem. To był chyba trzeci bądź czwarty dzień, gdzie nasza kosza pozbyła się ciężaru, który miała na tyłku i fajnie wykonywała dane polecenie. Oczywiście już się znowu powtórzę, że jesteśmy cały czas w trakcie nauki tej sztuczki. W tydzień naprawdę jest ciężko tak perfekcyjnie wyszlifować jakąś sztuczkę, nawet najprostszą, ale cały czas ich się uczymy. I to było chyba największym naszym wyzwaniem, czyli siadanie. Wydaje mi się, że naprawdę poszło jej znakomicie. I następną sztuczkę, następna sztuczka, już mówiłem to wcześniej, będzie starusią, ale to będzie coś wyjątkowego. Właśnie tak jak nasza ziemia. To będzie coś wyjątkowego, przynajmniej nie tak prostego jak dotychczasowe rzeczy. Także jeszcze nie powiem, co to jest. Yy, bo czekajcie cierpliwie.
A z mojej strony to wszystko, nie będę Wam zabierał cennego czasu. Wszystkiego dobrego w nowego roku ode mnie, od Moni, od Koszki, od Miszy, od Kody i od Tary. Jeżeli ten materiał w jakiś, jakiśkolwiek sposób Wam pomógł, zostawcie suba, zostawcie łapę w górę, komentarz, jeżeli chcielibyście coś dodać, coś zmienić, yy, coś zauważyliście, że robię coś nie tak, śmiało piszcie, konstruktywna krytyka zawsze mile widziana. A dlaczego cały czas upominamy się o te subskrypcje i lajki, i dyslajki, o komentarze? Mega to pomaga nam rozwijać kanał, motywuje przede wszystkim, jeżeli widzimy, że Wam się to podoba, że wiemy, że idziemy w dobrą stronę, a nie w złą. Także no co, nie pozostaje mi nic już innego, jak się tylko z Wami pożegnać i do zobaczenia w następnej sztuczce Challenge pięćdziesiąt jeden sztuczek z psami, Słoń w pokoju. Cześć!